Po nazwie dzisiaj jest typowy dzień w GTA 5 Michaela oczywiście. Jak wiecie, nagrywam dwie serie. Kurde, rozjechali mnie. Jak wiecie, nagrywam dwie serie GTA. Czekajcie chwilę.
Krzysztofel.
Jak wiecie, dzisiaj nagrywam... Znaczy, jak wiecie, nagrywam dwie serie GTA. GTA Prawdziwe Życie i GTA Życie Gangstera.
Dobra, bez strachu znalazłem. Spacona.
Odpal live'a. No niech na razie nie ogląda, dobra. Oczywiście ja mam plan, żeby ten live dobił do jednej godziny. A to będzie typowy dzień GTA, no po prostu kradniemy i tak dalej, i tak dalej, nie?
Trzeba coś uwolnić Krakena.
<laughs> Proszę nie mów tego na live, bo to będzie trochę przypałowe.
Krzysztofel, uwolnisz Krakena?
No!
Okej.
O, jest jedna osoba. To ty nie, to nie ty.
Nie.
No to dzień dobry, kim jesteś, halo pisz. Możliwe, że to Julka, możliwe.
Uwolnisz kartofla?
No.
<laughs> Uwolnisz Krakena?
Ja pierdzielę, on jest straciłem człowieka przez ciebie. Dobra, oczywiście będzie zapis live. Ktoś przed chwilą był na live, ale teraz nie ma. Niestety. Ja sobie tutaj odpalę, prawda, transmisję. Poczekajcie chwilę. My mamy czas, widzowie, my mamy czas. Mamy, widzowie, czas, na spokojnie.
Krzysztofel ma czas.
Dobra, nie słuchajcie tego tutaj człowieka. Nie warto. Dobra, ja tu sobie odpalę moją transmisję. Widzicie? Co? Dobra, widzowie, mamy całą godzinę. My mamy całą godzinę.
Tak, Krzysztofel! Słychać było.
Odpaliłeś mojego live'a? Ja też swojego odpaliłem. Na tablecie.
Krzysztofel! Dobra już.
Ej. Słuchawki mi się przed chwilą ten... Coś się stało z nimi, ale nie wiem. Ale to chyba... Live tam nie przepadł chyba. No nie, no nie przepadł, no bo dalej jestem na antenie XD. Dobra, no to jedziemy w takim razie gdzieś tam postrzelać się z ludźmi.
Krzysztofel.
Proszę zamknąć swoją jadaczkę. Ja jestem kulturalny na live'ie oczywiście. Skok kaskaderski, mam nadzieję, że się uda.
Szkoda, że nie taki kulturalny po live'ie.
Po live'ie to ja ci znaczy po live'ie to z tobą porozmawiam. Poczekajcie widzowie, na chwilę się wyciszę.
Dobra,
No więc oczywiście widzowie, już jestem. Musiałem się na chwilę wyciszyć. Nie wiem. A to chyba tam nie przepadł chyba. Nie, no nie przepadł.
Dispatch to all available units. We have a 211 silent on an armored truck.
This is total bullshit.
Oh, man, that... Get out of there!
Czekajcie, widzowie. Kurde. Nie, on coś majstrował. Ja pierdzielę, no ty jesteś jakimś...
Możesz to naprawić.
Chwilę, widzowie. Na spokojnie.